Przepis jest niesamowity i jednocześnie bardzo prosty. Zastosowano w nim najlepsze i najefektywniej działające składniki. Gotowy preparat można przechowywać w lodówce, lecz warto przygotować go rano i wypić bezpośrednio przed śniadaniem. Jednym ze składników jest miód pszczeli, ważne jest, by był dobrej jakości i nie był w żaden sposób przetworzony. Najlepiej jeśli będzie z prywatnej pasieki, o ile to możliwe. W kwestii drugiego składnika, czyli cynamonu, wypróbuj jego różne rodzaje i postaraj się wybrać ten, który Ci najbardziej odpowiada. Składniki: 2 łyżki stołowe cynamonu, 1 łyżeczka miodu, 1 litr wody. Przygotowanie. Wymieszaj cynamon z miodem oraz wodą w niewielkim garnku, zagotuj preparat, przefiltruj ciecz i podziel ją na dwie równe porcje. Stosowanie. Najlepszym momentem na wypicie napoju jest okres na pół godziny przed śniadaniem i spaniem. Jeśli przygotujesz go zgodnie z powyższym przepisem i nie zdołasz go spożyć jednego dnia, przechowaj napój w lodówce. Istotne jedynie jest, by spożywać go na pusty żołądek. Jego podstawową funkcją jest oczyszczanie organizmu, lecz wspomaga również utratę wagi bez znaczących zmian w diecie. Wskazówki. Wiele osób stosujących prezentowany napój zaleca dodanie miodu po zagotowaniu wody, by zapewnić trunkowi więcej składników aktywnych, odżywczych, a co za tym idzie wzmocnić jego działanie. Dzięki tej metodzie można stracić od 1,2-5 kg wagi w ciągu pierwszego tygodnia, nie wprowadzając konkretnych zmian w sposobie żywienia. Różnice w wynikach mogą być skutkiem zastosowaniem różnych rodzajów cynamonu. W sklepach najczęściej można znaleźć cynamon cejloński, cynamon indonezyjski, cynamon cassia. Miej na uwadze, że kasja jest sprzedawana jako cynamon, lecz jest to zupełnie inna przyprawa i dlatego może wpływać na skuteczność preparatu. Nie powinien być on również stosowany w dużych dawkach przez długi okres czasu. Wpływ na organizm, jak mówią eksperci, połączenie cynamonu z miodem zapobiega przyrostowi tkanki tłuszczowej. W trakcie redukowania wagi, metabolizowanie komórek tłuszczowych sprzyja wytwarzaniu wolnych rodników, które mają negatywny wpływ na zdrowie. Z pomocą przychodzi miód, który zawiera dużo fitochemikaliów, gdyż działają one jak antyoksydanty i zwalczają wolne rodniki. Cynamon ma znaczący wpływ na poziom cukru we krwi i jego metabolizowanie, gdyż przekształcanie go w tkankę tłuszczową zostaje mocno ograniczone. Wiele osób twierdzi, że górne partie ciała są bardziej wrażliwe na działanie cynamonu.